Cześć, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym wtorku z finansami, poświęconym w całości kontu mieszkaniowemu. Rząd przekonuje nas, że jest to cudowne konto, które ma nam zrekompensować wzrost cen nieruchomości, inflację, a to wszystko bez podatków od zysków kapitałowych. Mamy pierwsze takie konto też na rynku, bo bank PKO już takie konto oferuje od kilku dni. A więc prześwietlimy, czy w ogóle ten cały program konto mieszkaniowe jest coś warty, ile jest warty, dla kogo on jest, ile w sumie można zarobić, no i jak spełnić wszystkie warunki, aby się załapać na jak najwięcej dopłat. Co to jest w ogóle to konto mieszkaniowe? Zacznijmy od tego. W dużym skrócie to jest konto, w którym powinniśmy zbierać środki na nasze pierwsze mieszkanie. I to konto jest o tyle wyjątkowe od każdego innego konta, na którym możemy zbierać środki na wkład własny na przykład, ponieważ daje ono dodatkową premię zależną albo od inflacji, albo od wzrostu cen mieszkań. No to natomiast, żeby faktycznie tę premię uzyskać, no to trzeba spełnić szereg warunków. I teraz oczywiście zajmiemy się tymi warunkami, ale zacznijmy od tej części przyjemnej bardziej, czyli od tego, ile można zarobić. Ile można zarobić na koncie mieszkaniowym? Takie zyski z konta mieszkaniowego można podzielić na dwie części. Po pierwsze to są odsetki, jak na każdym koncie oszczędnościowym. To są odsetki według tego, co mamy napisane w umowie z bankiem. Teraz jest jeden bank, który nam takie odsetki oferuje, więc widzimy od razu w naszej, który nam konto mieszkaniowe oferuje, więc widzimy w ofercie banku, że są to takie i takie odsetki w określonych okresach, czyli mamy odsetki. Ale druga część, taka najbardziej soczysta w tym koncie mieszkaniowym, to jest premia. Dodatkowa premia wypłacana i ona jest równa wyższej z dwóch wartości, albo inflacji, albo patrzymy na wzrost cen nieruchomości. Dodatkowe są jeszcze takie korzyści, że jeżeli spełnimy ten szereg warunków, to nie zapłacimy podatku od zysków kapitałowych, a przecież standardowo, jeżeli gdziekolwiek odkładamy pieniądze, czy to na lokatach, na kontach, czy na przykład kupujemy obligacje Skarbu Państwa, to płaci się podatek od zysków kapitałowych. Tu, jeżeli warunki spełnimy, to tego podatku od zysków kapitałowych nie będziemy płacić. Super bonus. Ma to też być konto bez opłat, bez prowizji. Jedynie przy wypłacie premii mieszkaniowej oddajemy 1% premii bankowi za tak jakby obsługę tej całej transakcji. Także podsumowując, na zyski na tym koncie mieszkaniowym składają się i odsetki, takie zwykłe odsetki jak na każdym koncie, natomiast jak na każdym koncie oszczędnościowym, ale dodatkowo jest też ten najciekawszy element konta mieszkaniowego, premia. Zajmijmy się więc tą premią mieszkaniową. Ma to być wyższa z dwóch wartości. Po pierwsze, jest to inflacja. Patrzymy na inflację dla roku prowadzenia konta, za który jest naliczana premia mieszkaniowa, lub ma to być wzrost cen mieszkań. Wybieramy wyższy z tych dwóch wskaźników. Te wskaźniki będą publikowane po zakończeniu każdego roku. BGK będzie publikował je do 10 marca każdego roku, więc jeżeli teraz się zdecydujemy na to, żeby założyć konto mieszkaniowe, to tak naprawdę jeszcze nie wiemy, ile ta premia wyniesie. Dowiemy się dopiero na koniec roku, po zakończeniu roku, będą publikowane wskaźniki inflacji, wskaźniku wzrostu cen mieszkań i dopiero wówczas zobaczymy, która z tych wartości jest wyższa i premia będzie równa wyższej z tych dwóch wartości. Czyli jeżeli na przykład wzrost cen mieszkań wyniesie 10%, a inflacja 12%, to premia wyniesie wówczas 12%. Ale uwaga, jest limit zarówno dolny, co nas bardzo cieszy, ale też górny tej premii. Ta premia nie może wynieść mniej niż 1% rocznie, ale też nie więcej niż 15% rocznie. Czyli na przykład, jeżeli inflacja wyniesie 20%, to tak czy inaczej premia może wynieść maksymalnie 15%. Ale jeżeli na przykład będzie deflacja i ceny nieruchomości nie wzrosną, mieliśmy taką sytuację, słuchajcie, parę lat temu, że była deflacja, choć faktycznie przy obecnych poziomach inflacji to już chyba są czasy, które wydają się bardzo nietypowe, to wówczas zarobimy tylko 1% rocznie. Tak jak mówię, te wskaźniki dla danego roku, czyli dla 2023, poznamy dopiero po zakończeniu tego roku, 2023 roku. Ale zobaczmy, co by było, gdyby ten program działał w roku poprzednim, czyli w roku 2022. Inflacja za 2022 wyniosła 14,4. Wzrost cen mieszkań wyniósł 4%, czyli w sumie wychodzi na to, że premia wyniosłaby, gdyby ten program działał w poprzednim roku, 14,4, bo byłaby to wyższa z tych dwóch wartości. No i tutaj słuchajcie, jeszcze jedna uwaga. Ten wzrost cen mieszkań jest liczony dla mieszkań z całej Polski, więc niekoniecznie on może odzwierciedlać taki wzrost cen mieszkań w dużych aglomeracjach, w których wiemy, że te ceny zazwyczaj rosną znacznie szybciej niż w niewielkich miejscowościach, gdzieś tam być może wyludniających się. Więc jak patrzę sobie na to, jakie tutaj jest ta cena mieszkania, cena metra kwadratowego, która jest brana do wyliczeń, to na ten moment ona wynosi niecałe 6 tysięcy złotych, a wiemy, że na przykład w Warszawie, czy we Wrocławiu, czy w Poznaniu za 6 tysięcy złotych to można zaledwie kupić pewnie pół metra, a nie metr kwadratowy. No dobrze, więc podsumujmy sobie, co się stanie, ile będzie tych zysków, jeżeli spełnimy warunki do wypłaty premii mieszkaniowej. Jeżeli te warunki spełnimy, to uzyskamy odsetki, plus premię i nie płacimy podatku od zysków kapitałowych. Jeżeli warunków nie spełnimy, to nasze konto mieszkaniowe zmienia się w takie sobie średnie konto, ponieważ uzyskamy tylko odsetki i to od tych odsetek będziemy musieli zapłacić po prostu podatek od zysków kapitałowych, jak od w zasadzie każdej innej inwestycji. I o tym trzeba, słuchajcie, pamiętać, czyli uzyskanie premii jest kluczowe. Zobaczmy jeszcze, powiedzieliśmy sobie troszeczkę o tej premii, to zobaczmy, ile wyniosą odsetki na koncie mieszkaniowym. Banki mają bardzo dużą swobodę w ustalaniu tego oprocentowania i oczywiście im więcej banków będzie oferować konto mieszkaniowe, tym większa będzie konkurencja. Na razie mamy tylko jeden bank, więc o żadnej konkurencji <laughs> nie możemy mówić. Natomiast jest w ustawie wskazane, że to oprocentowanie nie może być niższe niż 75% tego, co bank oferuje innym klientom. Więc zobaczmy sobie, jak wygląda ta pierwsza oferta w praktyce. Jedyna oferta na ten moment, gdy nagrywam ten film, to jest oferta banku PKO. I PKO oferuje nam na koncie mieszkaniowym 5% przez pierwsze 6 miesięcy, oczywiście to jest 5% w skali roku, 3% przez kolejnych około 7 miesięcy, a potem będzie to oprocentowanie standardowe, jak widzicie właśnie równe 76% aktualnego oprocentowania standardowego i na ten moment wychodzi na to, że po tym mniej więcej rocznym okresie mielibyśmy oprocentowanie równe 1,52, o ile bank nie wprowadzi jakiejś kolejnej promocji. Czy to jest atrakcyjne oprocentowanie? No to zobaczmy sobie, co można dzisiaj uzyskać na rynku, jakie można dzisiaj założyć konto oszczędnościowe, gdyby to nie było konto mieszkaniowe. Skorzystam z rankingu kont oszczędnościowych. Możecie taki ranking znaleźć pod marciniwuć.com i zobaczcie, te pierwsze oferty na ten moment to są oferty, które oferują między 7 a 9,5%. Więc widać, że konto mieszkaniowe to nie jest na pewno najlepiej oprocentowane konto na rynku, więc jeżeli premii nie zarobimy, to ta oferta jest taka sobie. Kluczowe dla konta mieszkaniowego jest po prostu uzyskanie premii. Taki jest nasz wniosek. Konto mieszkaniowe może być atrakcyjne, ale tylko jeżeli zgarniemy premię. Jeżeli premii nie zgarniemy, to tak naprawdę zostajemy z takim sobie średnio oprocentowanym, zwykłym kontem oszczędnościowym i na pewno są fajniejsze alternatywy na rynku, wyżej oprocentowane konta oszczędnościowe, czy chociażby obligacje skarbowe oferujące wyższe oprocentowanie. Podsumowując, kluczowe jest spełnienie warunków. No to przejdźmy sobie do tych warunków.
Zacznijmy od tego, kto w ogóle może założyć konto mieszkaniowe. Po pierwsze, przysługuje każdej osobie tylko jedno konto mieszkaniowe, czyli jak już jedno mamy, drugiego nie zakładamy. Po drugie, musimy być w odpowiednim wieku, a mianowicie od 13 roku życia do 45 roku życia. I to jest bardzo fajna informacja, ponieważ można takie konto założyć już dzieciom. Po trzecie, osoba nie ma i nie miała własnej nieruchomości typu mieszkanie, dom jednorodzinny czy spółdzielcze własnościowe prawo do mieszkania czy jakiegoś domu jednorodzinnego. Czyli to są takie warunki trochę podobne do bezpiecznego kredytu 2%, chociaż chyba jednak trochę mniej rygorystyczne w niektórych punktach. Są te wyjątki od zasady nieposiadania własnej nieruchomości. Po pierwsze, jeżeli mówimy o rodzinach, które mają przynajmniej dwójkę dzieci, to te rodziny mogą posiadać mieszkanie, niewielkie mieszkanie, czyli jeżeli mam dwójkę dzieci, to mogę posiadać mieszkanie do 50 metrów kwadratowych. Przy trójce dzieci i więcej ten limit metrowy wzrasta. Po drugie, mogę mieć nieruchomość nabytą w drodze dziedziczenia, czyli w trakcie, jak posiadam konto mieszkaniowe, to mogę odziedziczyć nieruchomość, ale uwaga, żeby uzyskać premię, ja muszę ją spieniężyć, tę nieruchomość. Albo ewentualnie, jeżeli odziedziczyłam fragment nieruchomości, to wykorzystać konto mieszkaniowe na to, by dokupić tę resztę nieruchomości. I analogicznie mogę na moment, gdy chcę założyć konto mieszkaniowe, posiadać nie więcej niż 50% udziału nabytego w drodze dziedziczenia. Czyli tak naprawdę wychodzi na to, że albo jestem rodziną z dziećmi, gdzie mieszkam w niewielkim mieszkaniu, niezaspokajającym moich potrzeb mieszkaniowych, albo posiadam nieruchomości nabyte wyłącznie w drodze dziedziczenia i jest to nie więcej niż 50% udziału, jeżeli mam już tę nieruchomość przed założeniem konta mieszkaniowego, lub nie więcej niż jedna nieruchomość odziedziczona w trakcie prowadzenia konta mieszkaniowego, ale ona musi być sprzedana, by premię uzyskać. Słuchajcie, to były pierwsze warunki. Natomiast teraz ile trzeba wpłacać? No i tutaj jest ustalona konkretna kwota. To ma być co miesiąc od 500 do 2000 złotych. I bardzo ważna rzecz, aby uzyskać prawo do premii, żeby w ogóle nie stracić uprawnień do konta mieszkaniowego, to można odpuścić tylko jedną wpłatę w każdym roku kalendarzowym. Co to oznacza? Że jeżeli jesteś zainteresowany kontem mieszkaniowym, to musisz sobie zadać pytanie, czy faktycznie jesteś w stanie odkładać regularnie przez przynajmniej 3 lata, zaraz o tym dokładnie powiem, przynajmniej 500 zł miesiąc w miesiąc. Na pewno jest to konto dla osób systematycznych i takich, które mogą sobie pozwolić na te systematyczne oszczędności.
Kolejna rzecz. Na koncie możemy wpłacać pieniądze przez około 10 lat, plus ten pierwszy niepełny rok kalendarzowy, więc w sumie trochę dłużej. Natomiast premia przysługuje nam tylko, gdy będziemy oszczędzać przez przynajmniej 3 lata. Około 3 lata, zaraz to wytłumaczę na przykładzie. Ale tylko wtedy, jeżeli myślimy na przykład, że chcemy kupić mieszkanie za rok, to premia nam nie przysługuje, bo warunkiem do wypłaty premii jest to, że przynajmniej otrzymamy premię za 3 okresy roczne. I słuchajcie, to jest na przykład warunek, dlaczego Maciek z naszego zespołu, który już w zasadzie był umówiony w banku, aby to konto mieszkaniowe zakładać, bo jest zainteresowany kupnem mieszkania. Dlaczego od tego odstąpił? Bo po prostu zamierza kupić mieszkanie w okresie wcześniejszym, nie chce czekać przez 3 lata. Więc to jest kolejne ważne pytanie właśnie, aby sobie odpowiedzieć, zanim założymy konto mieszkaniowe, czy faktycznie będziemy oszczędzać przynajmniej przez 3 lata i w tym czasie nie nabędziemy jakiegoś innego mieszkania, domu i tak dalej. I zobaczcie to jeszcze na przykładzie. Załóżmy, że zakładamy sobie konto mieszkaniowe 20 lipca. Pierwszy rok nie będzie zaliczony do tego trzyletniego okresu, ponieważ oszczędzamy w 2023 krócej niż wymagane 9 miesięcy, a tylko taki rok, w którym mamy przynajmniej 9 miesięcy oszczędzania, liczy się jako jeden z tych trzyletnich okresów. Do minimalnego okresu liczyć się zatem będą dopiero lata 2024, 2025 i 2026. Co to oznacza? Żeby otrzymać premię, musimy regularnie, miesiąc w miesiąc oszczędzać przynajmniej te 500 zł, a nie więcej niż 2000, aż do końca 2026 roku. Tak to w praktyce wygląda. Kolejnym warunkiem jest to, że środki trzeba przeznaczyć na nabycie nieruchomości, na budowę nieruchomości, na przebudowę, remont, ale to w tych sytuacjach, gdy ta nasza nieruchomość była wcześniej zniszczona w myśl jakoś prawa budowlanego, więc to jest jakiś taki sporadyczny przypadek, czyli generalnie chodzi o to, że konto mieszkaniowe można wykorzystać tylko na nabycie nieruchomości, na budowę nieruchomości, na nabycie działki, na której zamierzamy się faktycznie budować. Czyli to ma zaspokoić nasze własne potrzeby mieszkaniowe i faktycznie środki mają być wydatkowane na ten cel. I to jest, słuchajcie, bardzo ważny warunek, bo tak naprawdę my w większości sytuacji tych środków w ogóle nie zobaczymy. One będą w większości sytuacji przekazywane na rachunek czy spółdzielni, czy firmy, czy osoby, od której tę nieruchomość nabywamy, już bez pośrednictwa naszego własnego konta. I teraz pułapka taka drobna jest. Premii nie otrzymamy, jeżeli ten grunt, mieszkanie lub spółdzielcze prawo własności kupimy od osoby zaliczanej do pierwszej grupy podatkowej. Oczywiście zakładam, że wszyscy wiemy, co to jest pierwsza grupa podatkowa, prawda? Więc chodzi o rodziców, dziadków, o rodzeństwo, o nasze dzieci, czyli o tych naszych najbliższych.
Nie może być to nabycie od tej pierwszej grupy podatkowej, czyli od tych naszych najbliższych. Jest też ten warunek, że jeżeli faktycznie środki z konta mieszkaniowego przeznaczymy na nabycie gruntu, to wówczas musimy rozpocząć budowę w okresie 5 lat od wypłaty premii. W przeciwnym razie musimy premię oddać. Słuchajcie, jaki jest w takim razie wniosek? Zgodny z tym trochę, co wcześniej mówiliśmy. Konto mieszkaniowe jest atrakcyjne, ale tylko jeśli zgarniesz premię. Więc trzeba sobie sprawdzić, czy nie planujemy kupić mieszkania przez okres krótszy niż te 3 lata. Czy faktycznie będziemy wpłacać regularnie, czyli przypilnujemy te miesięczne wpłaty. Czy inflacja nie będzie znacząco wyższa niż 15%, bo tutaj jest ten cap na to, że maksymalnie możemy otrzymać 15% premii, a są na przykład obligacje antyinflacyjne, które tego górnego limitu nie mają. No i trzeba sprawdzić, czy faktycznie będziemy w stanie wydać środki zgodnie z celem, czyli na nieruchomość. Ta ocena konta mieszkaniowego to jest oczywiście moja własna, subiektywna ocena. Wy musicie sobie dokonać własnych przeliczeń, dokonać własnych założeń, aby stwierdzić, czy oferta jest dla Was atrakcyjna, czy też nie. Zachęcam Was również do tego, żeby zajrzeć na ranking kredytów hipotecznych, jeżeli jesteście w ogóle zainteresowani tematem okołomieszkaniowym. Mamy też filmy dotyczące bezpiecznego kredytu, jeżeli też ta część programu Pierwsze Mieszkanie Was interesuje. Mam nadzieję, że ten krótki program wyjaśnił Wam konto mieszkaniowe, jak to działa, ile można zyskać, kiedy to konto warto zakładać, kiedy nie. Jeżeli tak, to podzielcie się w komentarzu, dajcie łapki w górę i bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego programu. Trzymajcie się, cześć!